Koło jest pierwszym kołem na terenie Polski, które powstało właśnie po pierwszym zjeździe. Zrzeszało ono nie tylko osoby z Czerwonej Młodzieży, które właśnie były na tym pierwszym zjeździe obecne, ale też osoby z tego powszechnie, jakby ogólnie pojmowanego ruchu młodych. Trochę się pozmieniało przez te 3 lata, teraz wygląda zupełnie inaczej koło.
Więc to był pomysł, który zrodził się w marcu, kiedy zrobiliśmy pierwsze takie spotkanie po pandemii, gdzie wszyscy się widzieliśmy wreszcie i stwierdziliśmy, że to jest pora, żeby zmienić trochę strategię naszego działania, żeby to już nie był aktywizm, który opiera się na akcji i reakcji, a jakieś działania długoterminowe. I w naszej komisji mieliśmy dużo osób, które pracowały już na stałe w gastronomii. A to były osoby, które wiązały przyszłość z tym. Mówię w czasie przeszłym, bo ostatecznie te osoby przebranżowiły się już. Mimo to chcieliśmy, dalej chcemy podjąć się ciężkiego, o czym dalej powiem, zadania utworzenia międzyzakładowej komisji pracujących w gastronomii. W marcu, kwietniu rozmawialiśmy już z innymi kołami o tym i faktycznie miał absolutną rację, że to jest szalony pomysł, ale dalej go ciągniemy. W związku z tym organizowaliśmy w Łodzi spotkania, otwarte spotkania, na które przychodziły osoby, które wcześniej nie były nawet związane z jakimkolwiek lewicowym światem i były zainteresowane wejściem do takiej komisji międzyzakładowej. W ten sposób na przykład poznaliśmy się z Natanielem, który jest dzisiaj z nami na zjeździe, bo zdecydował się dołączyć też do naszej komisji środowiskowej.
No i nam chodzi o to, żeby maksymalnie podnosić płace i maksymalnie polepszać warunki pracy. I to jest też nasze ogólne założenie, bo to ja mówię tutaj o ogólnych założeniach, nasze i tych bojowych związków zawodowych, które są dla nas bardziej typowe. No i ja tak jak już na początku wspomniałem, ten związek pełni taką rolę koordynacji walk między pracownikami, koordynacji organizacji, samoorganizacji pracowniczej i to jest jego według nas podstawową rolą.
Więc tak jak widzicie, ten typ jakby aktywności związkowej to troszkę odrzuca taki podział na ekonomię i politykę, tak? Jakby też inaczej, w aktywności politycznej znajduje, ekonomicznej znajduje, interpretuje ją w kategoriach politycznych, tak? Że nie wiem, żądania płacowe to nie jest tylko kwestia ekonomii i tego, jak jesteśmy wynagradzani, ale też jakby kwestia na przykład, jaki jest zakres wyzysku, tak? Albo jaki jest stosunek sił praca-kapitał.
To samo, czyli co daje organizowanie się w związkach zawodowych jako młode osoby, tak? My jako młode osoby. Co to daje, dlaczego warto?
Czy pani Maju?
Tak.
Kiedy powiedzieć?
Ukraiński, angielski?
<laughs> Ukraiński.
Ukraiński.
O, jaki tylko język chcesz, to w takim...
Tak.
Po ukraińsku, daj po ukraińsku.
Tak. Добре.
В наш час, коли профспілкова культура забута, коли держава працює на 1% найбагатших, коли засоби виробництва в руках 1% найбагатших, ми повинні згадувати про те, що ми люди праці і насправді перевага в наших руках і має бути на нашій стороні, тому що нашими руками створюється багатство нашої країни. І я вважаю, що <laughs> треба повертатися до нашої профспілкової традиції, згадувати нашу історію забуту, брати приклад з інших профспілок Західної Європи і разом кооперувати, співпрацювати, тому що найбільше, чого боїться капітал сьогодні, це солідарності людей праці, солідарності людей праці не тільки в межах однієї країни, а взагалі в межах всієї планети.
W Stowarzyszeniu UBS, w którym też działają głównie młode osoby, organizujemy się troszkę pod specyficznym kątem. Nasze postulaty to brak mizoginii, wyzysku i przemocy, więc działamy stricte w takim nurcie feministycznym i zdajemy sobie sprawę z tego, że kobiety doświadczają szczególnego wyzysku na rynku pracy. Staramy się dostrzegać to, że jesteśmy narażone zarówno na wyzysk ekonomiczny, jak i na silny wyzysk seksualny. Dlatego organizowanie się w tej kwestii wymaga dość dużej wrażliwości na aspekt tego, jak kobiety funkcjonują w społeczeństwie, jak funkcjonujemy w miejscach pracy, jak wyzysk ekonomiczny wpływa na naszą wrażliwość i podatność na taki wyzysk, bo często nasza siła negocjacyjna, nasze miejsce w takich walkach o ten lepszy byt w warunkach ekonomicznego wyzysku w kapitalizmie, nasza pozycja tu jest częściej słaba, ze względu właśnie na silną mizoginię panującą w środowiskach nawet propracowniczych. Tak więc my staramy się te postulaty łączyć i jest to ważne, żeby kobiety oddolnie organizując się pamiętały o swoim szczególnym położeniu w tym ruchu i wspierając wszystkie postulaty pracownicze pamiętały o tym, że będą one bezpośrednio wpływały również na przemoc, której doświadczamy ze względu na płeć. Także jest to szczególnie ważne, żeby wśród organizowania się młodych pokoleń kobiety były włączane w W inicjatywy, które mają walczyć o prawa pracownicze, żeby kobiety były widoczne, bo tylko wtedy nasze kobiece postulaty, które często są specyficzne dla nas, będą należycie reprezentowane.
I z jednej strony jakby bazuje się na tym bardzo takim podstawowym, jakby podstawowej pracy na zakładzie, którą my jako młodzi możemy wspierać jakby w takich bardziej tradycyjnych formach, ale także daje dużo wolności w działaniu także w innych sferach i na nowych platformach, w nowych mediach, które wcześniej nie były dostępne. I dzięki temu po prostu jakby wszyscy ludzie, którzy chcą jakkolwiek działać, mogą się w to zaangażować i no i po prostu budować tą siłę pracowniczą, bo to pracownicy wiedzą, czego potrzebują, czego im brakuje, w jaki sposób są wyzyskiwani, w jaki sposób najlepiej tę swoją sytuację poprawić. I po prostu nikt tej sytuacji za nich nie poprawi i po prostu trzeba walczyć o wszystkie i podwyżki, i o wszystkie inne zmiany, które są po prostu potrzebne w tym miejscach pracy. Też z innymi organizacjami, czy lokatorskimi, czy no po prostu wszystkimi tymi ludźmi, którzy mają jakkolwiek wspólne cele i wspólny jakiś mianownik tych działań. A więc po prostu i z jednej strony są jakieś często małe sukcesy, które podbudowują jakieś takie morale i które są takie tu i teraz i są na takim poziomie bardzo lokalnym, jak i też to, że no po prostu wszyscy możemy tak na takich zjazdach jak teraz się spotkać i opracować jakieś strategie takie bardziej ogólnopolskie i po prostu no jakoś szerszy horyzont też wyznaczać i po prostu no ma to dużo sensu w sumie.
Naprawdę budujące i możemy razem coś zmienić. Jakby mimo że jesteśmy z innych krajów jakby i każdy ma jakieś inne wartości, to mimo wszystko te tutaj wszystkie są nasze wspólne i to jest dobre. Da?